Słysząc słowo trucizna, pewnie nie myślisz o wodzie. Przecież woda to życie. Ale wszystko w zbyt dużej ilości może być zabójcze. Nawet woda. Oglądasz iWiesz. Twoje nerki regulują ilość płynów w organizmie. Odfiltrowują nadmiar do układu moczowego. Ale mają swoje limity. Potrafią przefiltrować maksymalnie litr wody na godzinę. Wypicie zbyt dużej ilości sprawi, że nadmiar wyląduje w układzie krwionośnym, gdzie rozcieńczy sód. A to problem. Normalnie twoje komórki są otoczone roztworem sodu i wody, które wpływają i wypływają przez małe otwory w błonie komórkowej. Gdy stężenie sodu utrzymuje się na zrównoważonym poziomie, wszystko jest ok. Ale kiedy pijesz za dużo wody, stężenie sodu we krwi spada, a ty możesz wpaść w hiponatremię. To stan niedoboru sodu. Roztwór dookoła komórek staje się zbyt rozcieńczony. Twoje komórki, chcąc przywrócić równowagę, zaczynają absorbować nadmiar wody z zewnątrz i dosłownie puchną, tak jak balon z wodą. Pojawia się osłabienie, drgawki, skurcze mięśni. Większość komórek naszego ciała nieźle radzi sobie z nadmiarem wody. Miękkie, elastyczne tkanki, takie jak tłuszcz i mięśnie, mogą się rozciągać, przynajmniej do pewnego stopnia. To dlatego delikatne objawy hiponatremii nie robią na nich wrażenia. Co innego komórki wewnątrz twojej czaszki, bo ta nie jest rozciągliwa. To kość. Gdy twój mózg puchnie, czyli gdy puchną komórki wewnątrz twojego mózgu, zwiększa się ciśnienie w głowie. Na początku mogą wystąpić bóle lub senność, a w dużej lub szybko narastającej hiponatremii może dojść do obrzęku mózgu. W najgorszym przypadku do uciśnięcia pnia mózgu i uszkodzenia ośrodków odpowiedzialnych za podstawowe czynności życiowe. I to w ciągu kilkunastu godzin. Ale spokojnie. Dla dorosłego człowieka śmierć z przewodnienia to nie lada wyczyn. Musiałbyś wypić ponad siedem litrów naraz i nie zwymiotować. Ale jest taki czas w życiu każdego z nas, w którym wypicie nawet kilku łyków wody może być zabójcze. To okres niemowlęcy. Nerki niemowląt są dużo mniejsze. Nie są też w pełni rozwinięte, przez co zawsze część wypitej wody przenika bezpośrednio do układu krwionośnego, gdzie może rozrzedzić krew o siedem, a nawet osiem procent. Dla niemowląt zabójcze może być nawet kilka łyków wody. Hiponatremia jest dobrze znana w środowisku biegaczy. Podczas długotrwałego wysiłku spada wydajność nerek. Łatwo przesadzić z ilością wody, pijąc za szybko i za dużo, w trakcie bądź po długotrwałym wysiłku.
Bo choć woda jest źródłem życia, to tak jak przy każdej substancji, dawka może uczynić z niej truciznę. Spragniony ciekawostek? Obejrzyj inne moje filmy oraz wpadnij na Instagram iWiesz. To najciekawszy profil na Instagramie. Nowe, fascynujące fakty o świecie codziennie. Karol Kania. Oglądałeś iWiesz.